Siemanko, moi drodzy, w miniony ligowy weekend działo się naprawdę bardzo wiele. Nie tylko dowiecie się o skandalicznym zachowaniu Douglasa Costy i przełamaniu Ronaldo, ale i także o świetnej grze polskich piłkarzy na włoskich boiskach, w tym między innymi o fenomenalnym Krzysztofie Piątku. Na końcu odcinka opowiem wam także o kilku szybkich newsach i ciekawostkach oraz o komunikacie odnośnie powrotu Ligi Mistrzów, zatem zostawcie kciuki oraz suby i zapraszam do oglądania. O wczorajszym meczu pomiędzy Juve a Sassuolo zrobiło się bardzo głośno, głównie to z dwóch powodów. Pierwszy to to przełamanie Ronaldo, który jak już zaczął strzelać, to od razu wpakował dwie brameczki, zapewniając tym samym starej damie komplet punktów. Do zdobycia swojej premierowej bramki w lidze włoskiej potrzebował czterech spotkań i aż dwudziestu siedmiu uderzeń na bramkę rywali. Kibice Juve nie powinni się jednak martwić tymi statystykami, ponieważ Ronaldo nauczył nas, że rozkręca się wraz z sezonem. Jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że wczorajsza bramka była jubileuszową czterysetną zdobytą przez Cristiano w jego karierze klubowej. Wczorajsze show ukradł jednak Chrisowi jego klubowy kolega Douglas Costa, który swoim zachowaniem konkuruje chyba do miana mędy sezonu. Brazylijczyk ewidentnie miał jakiś problem do piłkarza Sassuolo Di Francesco. Najpierw pociągnął go z łokcia i z dyśki, a gdy obaj panowie wdali się w jakąś słowną pogawędkę, Costa postanowił splunąć Di Francesco prosto na twarz, a całą akcję uchwyciły kamery. W pierwszej kolejności Douglas został ukarany żółtą kartką, jednak po weryfikacji waru sędzia nie zawahał się wyciągnąć czerwonej kartki. I teraz jak ja to widzę? Na pewno w stronę Costy poleciały jakieś słowne obelgi, na pewno coś musiało podnieść mu ciśnienie, jednak co by to nie było, na to splunięcie nie ma moim zdaniem żadnego usprawiedliwienia. Sam jestem pełen podziwu dla Di Francesco, że po takim czymś zachował spokój i nie postanowił się zrewanżować. Także jak widzicie, palec wokół Firmino nijak ma się do występku Costy, który nie tylko straci szacunek wśród wielu kibiców, ale i także musi liczyć się z minimum trzema meczami zawieszenia, przynajmniej tyle za splunięcie na Lichtsteinera dostał kiedyś Lamela. Powiedziałem minimum, bo tutaj różnica jest taka, że przed oplunięciem Costa chciał zrobić rywalowi krzywdę łokciem. Zatem myślę, że około sześciu meczów kary byłoby sprawiedliwą opcją. Dodatkowo władze Juventusu mogą nałożyć na niego karę finansową za psucie klubowej reputacji. A co wy o tym wszystkim myślicie? Pewnie gdyby było na odwrót, gdyby to Włoch opluł Douglasa, od razu zostałby posądzony o rasizm. Poza tym jest to kolejny świetny przykład dla tych, którzy tak hejtowali V A R, czyli system wideo powtórek. Jak sobie radzić na włoskich boiskach, Costa mógłby uczyć się chociażby od naszych rodaków. Praktycznie wszyscy Polacy rozegrali pełne spotkania w swoich klubach, a po bramce dołożyli Stępiński, Kownacki i Krzysztof Piątek, który został już nazwany przez włoską prasę Super Piątkiem. I wcale nie ma co się dziwić, po pierwsze Krzysiek pobił siedemdziesięcioletni rekord klubu i jest pierwszym piłkarzem Genui od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego, który zdobył bramki we wszystkich pierwszych trzech ligowych spotkaniach.
Cztery brameczki na koncie z meczem zaległym dają mu w tym momencie lidera strzelców Ligi Włoskiej. A biorąc pod uwagę wszystkie mecze sparingowe, cały okres trzech miesięcy, jakie Piątek spędził w klubie, było to już dla niego dwudzieste czwarte trafienie. Fenomenalne liczby, tym bardziej, że Genua nie zachwycała swoją ofensywą. W całym poprzednim sezonie zdobyli trzydzieści trzy bramki w trzydziestu ośmiu kolejkach, a teraz sam Piątek wykręca lepszą średnią od całego zespołu. Wszystko wskazuje na to, że jego były trener Michał Probierz miał rację i za jakiś czas Krzysiek będzie kosztował grubo ponad dwadzieścia milionów euro. Może to nie Milik i Kownaś, a właśnie to Piątek osiągnie kiedyś poziom lewego. Z szybkich newsów i ciekawostek Ibra zdobył swoją pięćsetną bramkę w karierze, łącznie z bramkami w reprezentacji i obok Ronaldo i Messiego jest trzecim aktywnym piłkarzem, który tego dokonał. Teraz tak jak w tytule filmu, do niecodziennej sytuacji doszło w lidze brazylijskiej. Jeden z zawodników potrzebował pomocy medycznej i na boisko wjechała nawet karetka. Cała pomoc odbyła się błyskawicznie, jednak kierowca miał problemy z odpaleniem samochodu i tutaj z pomocą przyszli piłkarze, czyli wrzuć pan dwójkę, my popchamy. Szczerze to chyba pierwszy raz w życiu widziałem coś takiego, jak piłkarze pchają karetkę, żeby ta odpaliła. Gorzej gdyby w środku znajdowała się osoba walcząca o życie, wtedy to już nie byłoby takie śmieszne. Ciekawe było też zachowanie Ribery'ego, który wezwał taksówkę i opuścił Allianz Arenę w trakcie meczu Bayernu, gdy dowiedział się, że Niko Kovac nie wpuści go na boisko. Czy coś się stało, czy był to gest w kierunku trenera, tego nie wiemy, jednak ta druga opcja całkiem możliwa. Na koniec przypominam jeszcze, że już jutro wraca Wielka Liga Mistrzów. Już na samym początku zobaczymy takie hity jak Liverpool, Paris Saint-Germain czy Inter Mediolan Tottenham. Dlatego chciałbym zaprosić Was z tego powodu na największą w Polsce grupę na Facebooku o tematyce bukmacherskiej, gdzie można wspólnie nie tylko typować spotkania, ale i także przeżyć emocje, które zagwarantują nam najbliższe mecze Champions League. Link dla pełnoletnich widzów znajduje się w opisie pod filmem. Serdecznie zapraszam, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, piąteczka.